Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty, ze mną Disu, witaj.
Hello.
Powrót do oktagonu, nie ta federacja, ale powrót jest.
Powrót jest w końcu, było trochę długo, jutro będzie unboxing mojego brzuszka. W sumie nie nakręcałem się, nie mówiłem o tym wcześniej, ale jutro jest pierwszy moment, w którym pierwszy raz, kiedy pokażę moją bliznę.
Pokażesz, po tej operacji.
No mogę wam na to, no nie, nie będę spoilerował, ale na ten moment powiem wam, że ona sięga odtąd dotąd, nie?
Okej.
Ja, bo ja, ja mam, wiesz, ja się staram nad sobą nie rozżalać, nie?
Podejrzewam, że tu nie pokażesz.
I kurde, nie mówię o tym, że na każdym kroku, że to było ciężko, fakt faktem kilka razy wspomniałem, a to był naprawdę zabieg i trudno było wrócić, więc tym bardziej się cieszę, że już jestem. Czuję się okej i będzie git.
Podejrzewam, że teraz nie pokażę tej blizny.
Nie, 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 właśnie mówię o tym, żeby powiedzieć, że, bo, bo wydaje mi się, że to dotrze do ludzi, z czego wynika ta przerwa, dopiero jak ją zobaczą, nie?
Okej, okej.
Bo to jest naprawdę...
Okay. To, to ona jest przez, przez całą długość, tak? No, całą długość, więcej nawet, okej.
Co? Więcej, no, więcej, prawie że do pleców, także dlatego miałem długą przerwę, dlatego długo nie walczyłem, walcz, no, dlatego długo nie walczyłem, walczyłem i dlatego miałem trudny powrót, ale cieszę się, mega się cieszę, że to już jest ten moment.
Walczyłeś. I mega się cieszysz, że jest to daro Lew?
Wiesz co, no od czegoś trzeba zacząć. Od czegoś trzeba zacząć. Yy, uważam, że wiesz, w warunkach, w jakich się postawiłem, lepiej zacząć szczeblami od dołu.
Okej. No nie wszyscy widzieli, nie wszyscy oglądali media trening, ale podczas tego media treningu daro Lew bardzo cię zdenerwował. E, powiedział, że robi unboxing czoła, gdzieś tam odgarnął twoje, twoje włosy. Zdenerwowałeś się.
Stary, jaki serial teraz oglądasz?
E, Synowie anarchii.
A jakbym ci teraz zespoilerował końcówkę, nie wkurwiłbyś się?
No.
No, unboxing czoła miał być na sto siedemdziesiąt koła widzów na Instagramie. Co to kurwa za spoilery? No spoilery są wkurwiające, ja to zrobiłem dla widza, się zdenerwowałem i mu węża przegryzłem za to. To nie o to chodzi w tym cyrku?
No ale w końcu, bo, bo cały czas gdzieś tam byłeś spokojny, byłeś wyluzowany, ciężko cię wyprowadzić z równowagi, przynajmniej teraz, jeśli, jeśli, no, nie?
Ale nie, tak mam być szczery? To ja się nie zgrzałem w ogóle, ja to tak dla beczki zrobiłem. Co ty stary, ja mam krakowski luz.
No, myślałem, że już,
Nie, ja mam krakowski luz. Podkręciłem dla beki. W sensie, to znałem, a chuj, przegryzę mu tego gumowego węża, niech się ludzie cieszą.
ja myślałem,
Jak robiliśmy sobie media training, to tam wiesz, zak- zakręciłem kopytem, wyprowadzając front kicka. Zrobiłem takich kilka, kilka małych komercyjnych ukłonów w stronę widza. Staram się nie być cyrkowcem, bo to nie jest do końca mój styl, ale chciałem puścić kilka oczek, żeby widzowie też mogli się trochę pośmiać i ze mnie.
ja już myślałem, że stary dis wrócił, będzie chciał iść do sąsiada go bić.
Nie no, kurwa, do sąsiada to tylko o dwudziestej, tak? Jak jeszcze wierci.
Wiertarką, nie?
Tak, tak, tak.
<laughs> Słynne nagranie. A powiedz mi jeszcze, czy po tej walce dojdzie w końcu do tej słynnej potyczki, o której wszyscy mówią, ty kontra xayoo, czy to jeszcze nie teraz, jeszcze nie to?
Tu masz gdzieś włodarzy, możesz ich ściągnąć na wywiad. Jak ich ściągniesz na wywiad, możesz o to zapytać, a oni wtedy na pewno ci nie odpowiedzą.
Nie chodzi mi, absolutnie nie chodzi mi o włodarze, chodzi mi o twoje podejście do tej walki. Wiem, że już, wiem, że już zostałeś pytany, ale
Moje podejście. Ja mam takie podejście, że ta walka może się wydarzyć. Nie jest to coś, na co mam jakąś presję. Ja to powtarzam za każdym razem, bo ona będzie z jednej strony dobrze płatna, a z drugiej będzie jakimś obciążeniem psychicznym, wizerunkowym.
myślę, że bardzo dobrze płatna będzie.
Z trzeciej strony to jest coś, czego chcą ludzie i po mojej stronie, i po stronie xayoo, więc myślę, że taka walka musi się kiedyś wydarzyć. No jakby spoko. Może się wydarzy bardzo szybko, może się wydarzy w dalszej przyszłości.
Zobaczymy.
No dobra, ale tą kością niezgody są te warunki, czy te forma, formuła, czy co jest jeszcze niejasne w tej walce? No bo to, że ty i, dis, i to, że ty i Xayoo gdzieś tam zgadzacie się na tę walkę, no to już, już wiemy.
Wiesz, no jest work in progress, nie? Jest work in progress.
Czy jakieś rozmowy już są?
Rozmowy trwają cały czas, no to by było głupie, jakby nie trwały, nie?
Dobra, masz takie wrażenie, czy zdajesz sobie świadomość, że ta walka no, może być, nie, nie chcę mówić, że największą w historii, ale najbardziej, jedną z najbardziej wyczekiwanych, takie top trzy?
Tak, jedną z najbardziej opła- wyczekiwanych.
No. I opłacanych też, co?
<laughs> Nie no tak, no tak sobie zaśmieszkowałem, no bo wiesz, no w świecie freak fightów jest pewna wyczerpalna pula starych, nazwijmy to konfliktów, niesnasków, wiesz, takich, takich realnych niechęci dwójki ludzi, nie? To jest jakby, no nie dasz rady wyczarować czegoś z przeszłości u dwóch popularnych osób, no, no nie wyciągniesz tego z rękawa, w pewnym momencie takie walki się kończą.
Mm.
Uważam, że u nas jest na to potencjał i w sumie to jest zabawne, że nigdy nie miałem z Xayoo bezpośredniej interakcji, a on ze mną. Więc to by było dość ciekawe.
A wy, a wy się rozmawialiście face to face?
Nigdy.
<laughs> Nigdy w życiu? Co?
Nigdy, nigdy w życiu, nigdy w życiu. To jest w chuj, to jest w chuj zabawne, no.
Bez jaj. To jest konflikt typowo w stu procentach internetowy.
A mi się wydaje... Internetowy, tak, plus wydaje mi się, że mamy w chuj inne osobowości. W sensie, mi się wydaje, że nam, nie wiem, czy istnieje w multiversum jakikolwiek świat, w którym my jesteśmy kumplami, nie?
No to na pewno.
W sensie, jesteśmy tak bardzo różnymi ludźmi, mamy zupełnie inne podejścia do życia, zupełnie inne systemy wartości.
Ale może nie wiesz, bo jeszcze nie złapaliście tego vibe'u, nie przychyliliście kielo- kielona.
Może, może, może ja źle go oceniam, kto wie.
A może właśnie po tej walce, jak dacie sobie...
A może, może, może rękawice by wyjaśniły, nie?
No właśnie mówię, że po tej walce może zostaniecie najlepszymi kumplami. Wspólne, wspólne streamy, wspólne unboxingi.
Nie no, wiesz. Nie, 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 to się... Takie coś się na pewno nie stanie, ale na pewno chciałbym taką walkę zrobić i bo jestem mega ciekawy, co się stanie w trakcie, po...
A ja teraz mnie zaskoczyłeś, że wy nigdy ze sobą nie rozmawialiście. Ale, ale chociaż...
Pod tym, pod tym kątem, pod tym kątem tej bezpośredniej interakcji w chuj bym chciał, bo jestem strasznie ciekaw.
Ale na żywo się... Ale, do, ale na żywo go nawet nie widziałeś? Tak, nie wiem, w odległości dziesięciu metrów?
Nie no, wiesz co, jak były czasy tam, gdzie ja byłem komentatorem, on graczem, to kiedyś wszedł do mnie, zrobił sobie ze mną zdjęcie, on wtedy w ogóle jeszcze nie był...
Ale to było przed spiną w ogóle.
Tak, i istnieje takie zdjęcie, ono lata po necie, on wtedy nie był w ogóle streamerem, więc nie było skąd mieć spiny.
No dobra, ale teraz jak już macie ten konflikt, to...
Pewnie sobie zrobił dla beki, może nie wiem, może mnie lubił wtedy, ja nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia.
Ale dobra, ale po tym konflikcie też się nie widzieliście, nawet w odległości dziesięciu metrów.
Nie, nasza jedyna interakcja to była wymiana trzech zdań na Facebooku, na Messengerze.
Co ty gadasz?
No i tyle. I to było parę lat temu.
Ja to jest hit w ogóle, że, że się nie widzieliście.
No, no nie, no ale po co mieliśmy się widzieć, jak za sobą nie przepadamy? No to bo...
No tak, ale nie, no po co widzieć, ale gdzieś tam się, wiesz, je, nie wiem, wchodzicie do jednej windy, na jakimś evencie, nie wiem, na gali, wiesz, o co mi chodzi?
No... <laughs> Nie, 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 nie zdarzyło się.
Ej, to są, czyli wasza pierwsza interakcja może być albo na programie, albo na, na konferencji.
No?
Ej, to w ogóle będzie ciekawe, że wasza, wasza, wa, wa, właśnie jakaś wasza rozmowa.
Prawie jak pierwsza randka, nie?
No trochę tak.
Kurde, romantycznie będzie.
No ja nie wiem.
Ja już się nie mogę doczekać.
Ej, to jest masakra w ogóle, że wy się nie widzieliście. To jest dla mnie teraz, teraz mnie mega zszokowałeś.
No cóż.
No dobra, no to czekamy.
To przynajmniej masz fajny content w wywiadzie, bo o tym jeszcze nie gadałem.
No tak, dobra, no to czekamy na tę walkę, na pierwsze wasze rozmowy, na pierwszego face to face i tak dalej, ale jeszcze wróćmy do, do Daro Lwa. Daro Lew to jest osoba, która <laughs> no, poddymia do wszystkich. Widziałem, że ma teraz spinę z guzikiem. No jest to trochę taki case Natana, nie? Bo Natan ma walkę, ale konflikt ma z pięcioma innymi osobami i Daro Lew też troszeczkę Też troszeczkę, troszeczkę cię pomija w tym wszystkim.
Znaczy wiesz... No, niech się bawi dobrze z innymi dziećmi w piaskownicy, ja niekoniecznie chcę wchodzić w to gówno. Wiesz, to jest case Freak Fightera cyrkowca i Freak Fighterzy cyrkowcy w środowisku sportowym i w środowisku neutralnego odbiorcy bardzo...
Ale jaki tylko, zobacz, jaką ma piękną, czerwoną koszulę.
No właśnie, no właśnie, no i widzisz. I chodzi o to, że tacy ludzie bardzo umniejszają, ja, ja mam takie poczucie, że bardzo umniejszają mojej pracy, bo ja też jestem freakiem, tak jak i on, nie? Jesteśmy jakby w tym, w tym, w tym, w tym samym, na tej samej półce, tylko że ja do tego podchodzę zupełnie inaczej. Ja szczerze podchodzę do freak fightów sportowo, szczerze daję z siebie wszystko na tej macie, poświęcam na to w chuj czasu i może nie jestem jakimś wybitnym talentem, ale strasznie bardzo się w to, strasznie mocno się w to angażuję. Ja wiem, że czasami trzeba zrobić coś śmiesznego na tych konferencjach i spoko, ale fajnie, gdyby to coś śmiesznego było podparte ciężką pracą, której no u niego na przykład nie widzę.
Wiesz co, no, czy, czy ty jesteś, nie wiem, co powiedziałeś, że nie masz, nie, że nie masz talentu, umiejętności, nie, coś takiego, nie wiem.
No bo nie, ja nie jestem jakimś talentem, stary. Ja zaczynałem naprawdę z gównianego poziomu i wszystko, co mam teraz, to jest coś, co sobie wypracowałem nawet nie z poziomu zero.
Czy wiesz,
Z poziomu grubego gracza Lola wpierdalającego daily pizzę i hamburgery, nie?
tak, ale no twoja walka z Zonem, no szczerze ci powiem, że jak oglądałem tę walkę z ziomeczkami gdzieś tam przed komputerem, to mówię, no nie ma szans, dis, nie, nie ma możliwości, żeby dis, dis wygrał, no i zamknąłeś wielu ludziom gęby.
Zamknąłem, ale to nie ma nic wspólnego z talentem. To jest tylko i wyłącznie praca, tylko i wyłącznie systematyczność, tylko i wyłącznie wytrwałość w treningu i oczywiście świetna ekipa szkoleniowa, przede wszystkim w postaci, w postaci mojego trenera Sebastiana Kotwicy, który jest naprawdę dobrym coachem, świetnym ziomkiem, zawsze posłuży ci radą i jako trener, i osobiście w jakiejkolwiek sytuacji. To jest człowiek, który tak angażuje się w życie klubu i zawodników, że kiedy raz znajdziesz się w Kotwica M M A Team, to zupełnie twoje życie nagle tak zmienia tor, nie? I właśnie moje tak zmieniło, więc trafiłem do zajebistego miejsca, co też motywuje mnie do ciężkiej pracy i znowu ta ciężka praca przynosi efekty, mam nadzieję, że będzie je przynosić nadal.
A twoim zdaniem, patrząc na walki Daro Lwa i patrząc na twoją walkę z Zonem, to kto jest trudniejszym przeciwnikiem? Zony czy Daro Lew?
Trudniejszy przeciwnik to taki, po którym nie wiesz, czego się spodziewać. Po Zonym totalnie nie wiedziałem, był niewiadomą.
<laughs> Bo Daro Lwie też nie wiesz. Tak mi się wydaje.
No ale jestem w stanie określić mniej więcej, wiesz...
No, no tak. Myślę, że...
Ja nie, ja nie mówię, że Daro nie ma nic. On ma swoje rzeczy, tylko że mam też dużo materiału, na których te rzeczy mogłem widzieć.
Nie, no tak, oczywiście.
Wiem mniej więcej, na co go stać, wiem, na co go nie stać.
Czyli kto trudniejszy, twoim zdaniem? Zony jednak?
Zony, bo nie, Zony był trudniejszy, bo nie wiedziałem nic i tam mogliśmy wróżyć tylko i wyłącznie z fusów.
Tak.
Co więcej, jeszcze wracając do tematu trenera, trener jest takim kotem, że dokładnie przewidział to, co będzie działo się w walce. Dokładnie przewidział reakcję Zonego, dokładnie prze- na podstawie tego, że on był kiedyś pływakiem, przewidział, że tam będzie dużo overów, że te overy będą widoczne, że będę mógł sobie walczyć na rozciągnięciu dystansu, na mocnym przeglądzie i dokładnie to się stało.
Zonego.
Coach to przewidział, coś, co dla mnie było największym problemem. I właśnie według mnie to jest problem z debiutantami.
A powiedz mi jeszcze, jeśli chodzi... Yy, jeśli chodzi jeszcze o Dara, to jak wy analizowaliście jego walki, jak wy analizowaliście to, jak podejść do, do niego?
No, usiedliśmy sobie na herbatce z trenerem u mnie w mieszkanku, odpaliliśmy sobie ogromny telewizor, ja pobrałem wcześniej wszystkie walki, poszukałem ich na necie, no i siedliśmy, analizowaliśmy sobie walka po walce, coachu sobie coś pisał w zeszycie.
Ja przełączałem pliczki, oglądałem razem z nim, dyskutowaliśmy o różnych rzeczach, które są dla mnie dobre, w sensie, które ja robię dobrze, jak je wykorzystać. Dyskutowaliśmy o, o taktyce, o strategii. No podeszliśmy do tego jak do każdego normalnego przeciwnika, bardzo analitycznie, bardzo profesjonalnie. No i tyle.
Musieliście mieć mocne kino, żeby oglądać wszystkie walki Darka Lwa.
To znaczy, no dobra, no nie obejrzeliśmy tych szesnastu, tylko tam bodajże sześć, siedem, coś takiego, nie? To, co mi się udało znaleźć, to, co było najbardziej recent, nie? Naj, najświeższe, takie, które jeszcze ma, jest sens oglądać.
Bo ty sam mówiłeś, że e, twój pierwszy przeciwnik po powrocie, no to musi być e, człowiek, no, no nazwałeś to delikatnie mówiąc e, przecierą, tak? Mniej więcej.
Nie wiem, czy użyłem tego słowa, nie.
Nie użyłeś, nie, to no inaczej. Ogólnie e, wrażenie, tak, tak.
Powiedziałem, powiedziałem, że nie chcę zaczynać z wysokiego C, tylko...
Wrażenie, które, które mógł, mógł widz odnieść, to to, że Daro Lew ma być dla ciebie takim e, łatwym wejściem.
Znaczy, bo ja, ja w przyszłości chciałbym podejmować dużo lepszych przeciwników, więc no wiesz, no dla kogoś będzie to łatwe wejście, a dla kogoś będzie niełatwe. No gdyby... No dla, dla, dla Natana było niełatwe, nie?
Nie, nie, to nie, nie, Natan nie przegrał.
No, więc, więc, więc ja też nie mówię na sto procent.
Nie, Natan nie przegrał.
A.
Natan mówi, że nie przegrał.
No dobra, no git, no to jest jego zdanie. Sędziowie myślą inaczej. E, w każdym razie, wiesz, e, to też jakby zweryfikuje moje umiejętności, nie? No bo jak nie dam rady tutaj, no to okej, no znaczy, że trzeba zostać na tym poziomie.
No dobra, ale myślisz, że właśnie przez operację i tak dalej, no, że jesteś dużo słabszy? Czujesz to, czy?
Wiesz co, na pewno, na pewno zabrało mi to dużo czasu, na pewno zabrało mi to dużo dyspozycji i uwsteczniło mnie z moją pracą, ale to jest operacja, którą, na którą ja się świadomie zgodziłem, to była moja decyzja i bardzo jej chciałem, bo wiesz, nie po to schudłem trzydzieści pięć kilo, żeby potem chodzić z takim kurwa fartuszkiem zrobionym ze skóry.
No tak, tak, tak. Żeby sobie... Tak, tak, tak.
Chciałem jakby dokręcić ten mój cel, którym była zmiana wizualna, no i musiałem poświęcić trochę tego celu, jakim jest bycie dobrym freak fighterem w M M A.
To powiedz mi tak procentowo, o ile teraz jesteś słabszy yy, albo mocniejszy od tego, od tego Disa, który bił się z Zonem?
Wiesz co, właśnie na to pytanie będę mógł ci odpowiedzieć dopiero po walce.
Ciężko, dopiero.
Dla...
No dobra, ale jak się czujesz, jeśli chodzi o treningi, jeśli chodzi o sparingi, to jesteś mocniejszy od tego Disa wtedy, czy...
Na pewno mam więcej doświadczenia, nie?
Nie, czy jesteś mocniejszy, o to mi chodzi.
Doświadczenie fizycznie ciężko powiedzieć. Zobaczymy. To jest, to jest właśnie po to mam tą walkę, żeby to zweryfikować.
Jesteś... Nie wiadomo.
To jest, to jest dla mnie, dla mnie samego to jest niewiadoma, więc gdybym ci odpowiedział, to by było trochę takie kręcenie, no.
Okłamałbyś mnie.
To by było kręcenie.
No dobra.
Więc wolę nie kręcić, zobaczymy.
Jeszcze powiedz mi, gdzie kupiłeś laser, który przebija balony i odpala świeczki?
Z U S A sobie zamówiłem, to jest chyba firmy Arctis czy coś takiego.
Drogi był, nie?
Z trzysta dolarów? Ale to, to jest, wiesz, tak w szarej strefie.
No to drogi. Bo ja, bo ja,
Nie wiem, czy teraz można je dalej legalnie sprowadzić. Kiedyś można było.
no bo ja z AliExpress kupiłem takiego za sześćdziesiąt złotych. Też fajnie świeci, nie?
I co, te, też pali świeczki?
No. Nie, no, no ale na dziesięć kilometrów świeci.
O kurde, ciekawe. A to muszę go sprawdzić, bo też mam serię z Chińczyka, to sobie sprawdzę. Dzięki za info.
To wspomnij tam o mnie w tym materiale.
Dobrze, dziękuję.
Dobra.
Wspomnę nawet o tym wywiadzie. Dziękuję. Dziękuję Państwu bardzo za obejrzenie do końca.
O, dziękuję bardzo. Dzięki, Disu.
Najlepsze antyfakty w internecie.